W Łodzi.
A powiedz mi, to jak wyście się spotykali, bo teraz to te zespoły w garażach pracują, ale wtedy to nawet chyba garaży nie było, bo jeszcze nie było tyle samochodów. Gdzie wyście się spotykali? Jak żeście tworzyli te swoje pierwsze przeboje i jakie to były pierwsze przeboje wasze?
I to były przeboje pierwsze dla Radia Łódź. My tworzyliśmy w Młodzieżowym Domu Kultury. W tej chwili jest IMKA, bo są inne czasy. Wtedy się wszystko zaczynało. Instrumenty mieliśmy swoje, wszystko musieliśmy sobie sami kupić i tam się wszystko zaczęło. No, ponieważ byliśmy wtedy wszyscy wokalistami, to wtedy rządził, tak jak powiedziałem, Elvis Presley. A jak Elvis Presley schodził z list, nastała nowa moda, Beatlesi. No i pamiętam, przyszedł do mnie Sławek Kowalewski, Krzysio Krawczyk, mówi, słuchaj, teraz będziemy Beatlesami, nie będziemy już solistami. Ja mówię, a co ja tam będę robił? Mówi, ty, ja będę grał na gitarze, Krzysiek, Sławek będzie na basie, a ty na perkusji. Ja mówię, ale Krzysio, ja nie umiem grać na perkusji, ale ty się szybko nauczysz, bo ja byłem gitarzystą <laughs> śpiewającym. No, obraziłem się strasznie na nich. No i oni pojechali do Jastarni wtedy robić repertuar.
Tak?
Sławek Kowalewski i Krzysio Krawczyk. No i przyjechali po miesiącu, poszli po cichu do mojego taty. Powiedzieli, panie Lichtman, pański syn nie będzie lekarzem ani inżynierem, on będzie muzykiem, bo on jest bardzo zdolnym. A ja byłem bardzo...
No i co tata na to?
Tata na początku wiedział tak, do wojska nie poszedłem, a miałem nakaz pójścia do wojska, no i trzeba było coś z tym zrobić. No. Wszyscy się migaliśmy, żeby nie być w wojsku, to trzeba było zacząć grać, śpiewać, po prostu naszą pasję wykonywać. No. I pamiętam, byłem na nich zły bardzo, bo ja byłem obrażony, bo byłem tym pierwszym zapiewajło wtedy w Łodzi. Mówi, to ja będę stał z tyłu. I mówi do Sławka Kowalewskiego, a wy będziecie z przodu? No jak to jest? No przecież, jak to zmiana wart? On mówi, nie, mówią, Marian, ty będziesz jak Ringo Starr w Beatlesach też będziesz śpiewał.
A.
No. Ja tak się byłem na nich zły, z nimi nie chciałem rozmawiać, ale oni po cichu poszli do mojego taty, właśnie powiedzieli o tym, że niech pan mu kupi perkusję po cichu, my mu ustawimy i go zaprosimy na jam session pod siódemkami w Łodzi. No. No i rzeczywiście taki zestaw włoski tata dał pieniążki, kupił i oni postawili, Marian, to jest perkusja twojego taty, my przekonaliśmy, naprawdę nie odmawiaj nam, zostań perkusistą, ty się szybko nauczysz. No. No i tak się stało do dzisiejszego dnia.
No i tak to się stało.
No i tego nie żałuję.
Czyli Rolling Stonesi się na was wzorowali i tak samo do teraz istnieją, tak jak i wy.